Tegoroczny sezon rozpoczął się już z problemami polowymi i dylematami agrotechnicznymi. Od czego warto ubezpieczyć jeszcze uprawy? Co nas może jeszcze zaskoczyć w tym sezonie? O tym chcielibyśmy porozmawiać z dyrektorem do spraw ubezpieczeń rolnych, panem Krzysztofem Mrówką w Generali Agro. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry, szanowni państwo.
Panie Krzysztofie, no właśnie, problemy polowe już się rysują w gospodarstwach. Jak na to patrzy firma ubezpieczeniowa? Jak by można porównać rok do roku ten wiosenny start wegetacji?
Generalnie, gdybym miał porównać to z perspektywy zakładu ubezpieczeń, no to różnica polega chociażby na samym starcie tej wegetacji i ryzyku przymrozków, z którym mierzyliśmy się w roku 2024, bo w okolicach 10 kwietnia mieliśmy w niektórych regionach kraju do czynienia z pełnią kwitnienia. Dzisiaj jest to co najwyżej zielony pąk, w niektórych regionach w połowie kwietnia będziemy mieli pewnie żółty pąk.
Zupełnie inny obraz.
Zależy oczywiście to od agrotechniki, od typu odmiany itd., itd. Więc to ryzyko na pewno na tym etapie było niższe niż w roku ubiegłym. W roku ubiegłym przymrozki wystąpiły na skalę masową i myślę zaskoczyły wszystkich, nie tylko nas, ale również rolników. Wystąpiły one nie tylko w rzepaku, ale i w zbożach. Jakby porównywać ten rok, no to zaczynamy ten rok od ujemnych skutków przezimowania. W lutym jeszcze zastanawialiśmy się, czy to ryzyko wystąpi jednak na większą skalę, czy nie, bo w połowie lutego oczywiście mrozy, brak okrywy śnieżnej w niektórych regionach.
Co się dzieje z oziminami?
To dawało do myślenia. Na szczęście skończyło się to dobrze dla wszystkich. Występują lokalnie te szkody spowodowane wymarzaniem, wysmalaniem gdzieś na górkach, głównie spowodowane zastoiskami wodnymi tam, gdzie ten śnieg jednak leżał.
Ale punktowo. Nie mają znaczenia większego.
Nie mają one większego ekonomicznego znaczenia. Pojawiają nam się w tym sezonie pierwsze szkody zgłaszane oczywiście przez producentów buraka cukrowego.
Tak.
No i niektóre plantacje zapewne będą nadawały się do przesiania i to jest pierwszy problem, z którym się mierzymy w tym sezonie.
Czyli notujemy gdzieś lokalnie szkody z tytułu przymrozków wiosennych w buraku cukrowym, ale rolnicy informowali nas także, że wystąpiła gdzieniegdzie erozja wietrzna i to pewnie się też te szkody nakładają w tej uprawie.
No jasne, erozja wietrzna też jest dość niebezpieczna właśnie we wczesnych fazach rozwoju, bo uszkadza jednak tą blaszkę liściową, powoduje braki w obsadzie. Jeżeli one spadną oczywiście poniżej tego progu ekonomicznego opłacalności prowadzenia takiej plantacji buraków cukrowych, no to trzeba je przesiać. Jeżeli ta erozja była spowodowana też lokalnym jakimś silnym wiatrem zaliczanym jako huragan, no to oczywiście w Generali mamy pokrycie tego ryzyka i wypłacamy odszkodowanie.
Ale wróćmy na chwilę jeszcze do rzepaku ozimego, bo wspomniał Pan, że w tym roku również przymrozek wystąpił i oczywiście zupełnie inaczej się zachowywała wegetacja, przynajmniej porównując rok do roku.
Jesteśmy na terenie województwa łódzkiego i tu stacje pogodowe pokazywały znaczące spadki temperatury, -7, -8. Czy miał on prawo, jesteśmy właśnie na takiej plantacji, uszkodzić rzepak? I może to pokażemy nawet na przykładzie.
No w pewnym sensie tak, mamy tutaj przykład rośliny, która ucierpiała wskutek oddziaływania tego przymrozku. Widać pęknięcie pędu głównego i tutaj to nie będzie być może miało tak znaczącego wpływu na ubytek plonu, jak na konieczność przeprowadzenia odpowiednich zabiegów zabezpieczających przed chorobami grzybowymi.
Mhm. Fungicydowych, tak. To są jednak otwarte wrota, tak.
No i ułatwienie też jest jednak do żerowania szkodników, więc tu trzeba o tym pomyśleć.
Mhm.
No plantacja wygląda bardzo dobrze, generalnie mamy tutaj fazę zielonego pąka.
Mhm. I w pąku się nic nie zadziało.
Pąku raczej tutaj nie wygląda, żeby miało się coś zadziać, natomiast czy to ryzyko przymrozków już tutaj nie będzie występowało, ja bym nie był taki optymistyczny. Myślę, że dokładnie tak.
Jeszcze dużo się może wydarzyć. Mamy dopiero połowa kwietnia, przed nami maj, zimni ogrodnicy. Pamiętamy, że w różnych sezonach bywało to różnie, a rzepak jeszcze jest przed kwitnieniem, przynajmniej na tej plantacji.
Dokładnie tak. Należy pamiętać o tym, że to największe ryzyko przymrozkowe no zaczyna się w zasadzie od pąka, tak naprawdę żółtego pąka, fazy żółtego pąka, ale największe jest w pełni kwitnienia i patrząc na przebieg pogody i fazy rozwojowe, oczywiście to jest różnie w różnych regionach kraju, ale tutaj w województwie łódzkim, gdzie się znajdujemy, to prawdopodobnie ta pełnia kwitnienia będzie właśnie na przełomie kwietnia i maja, czy pierwszej dekadzie maja, a myślę, że nikogo nie zaskoczy to, że w tych okresach również występują spadki temperatur, zwłaszcza w okresie nocy i to ryzyko dalej jest przed nami.
Mhm. Czyli właściwie im później, tym gorzej. Mhm. Mhm. Czyli ryzyko przymrozkowe nadal ważne, a do kiedy rolnicy mogą ubezpieczyć uprawy?
No tak naprawdę mogą to zrobić do końca czerwca, ale jeżeli myślimy tutaj o zabezpieczeniu się przed ryzykiem przymrozków dla takich upraw jak jeszcze rzepak, jeśli ktoś tego nie zrobił, no to trzeba to zrobić jak najszybciej, w zasadzie już tu i teraz, bo pamiętajmy o tym okresie karencji, który wynosi 14 dni, czyli jeśli ubezpieczę się dzisiaj, to za 15 dni będzie ruszała ochrona przymrozków, więc jeżeli jesteśmy w połowie kwietnia, no to żeby ta ochrona była od początku maja, to trzeba to zrobić tu i teraz.
Mhm. Jest ochrona ubezpieczeniowa.
Pozostaje jeszcze nam do zastanowienia się, czy to ryzyko przymrozków jest dla nas istotne, dla takich upraw jak buraki cukrowe czy kukurydza, które właśnie są wysiewane, zwłaszcza kukurydza na przełomie kwietnia i maja, ale oczywiście to zależy też od położenia geograficznego. Buraki już częściowo lub w większości są wysiane już w okolicach 20 marca, są wschody, więc one też w tej chwili są narażone jednak na oddziaływanie tego ryzyka.
Wschodzą, tak, bądź zaraz wzejdą.
No ale to, co jeszcze warto pomyśleć, to gradobicia.
Czeka nas. Co nas czeka właśnie?
No, zeszły rok też nas zaskoczył. Nie tym, że one występują, bo one chyba już nikogo nie zaskakuje to, że występuje grad, tylko to, że występuje już w zasadzie od kwietnia, gdzie jeszcze kilka lat temu to raczej był czerwiec, lipiec, sierpień.
Nikogo nie dziwi. Tak.
Teraz mamy już ten okres wydłużony od kwietnia w zasadzie do sierpnia, więc jest to bardzo ważne, żeby to zrobić jak najszybciej, żeby zabezpieczyć się finansowo.
Ten czas się poszerzył. Mhm. A proszę mi powiedzieć, ponieważ od stycznia tego roku pracują Państwo troszeczkę w innych ramach prawnych, mam tu na myśli Opublikowaną nową ustawę o ubezpieczeniach upraw rolnych. Co ona wnosi do waszej oferty, portfolio? Czy coś się zmieniło, chociażby właśnie rok do roku?
Czy ta ustawa daje większe pole manewru producentom rolnym? Po pierwsze, rozszerza im zakres ochrony w ryzyku przymrozków wiosennych i myślę, że to jest największa zmiana, bo wcześniej, jeszcze rok temu ta ochrona wynosiła od 15, okres odpowiedzialności wynosił od 15 kwietnia do 30 czerwca. W tej chwili został on wydłużony od 1 kwietnia do 30 czerwca, więc to jest duże ryzyko na barkach zakładów ubezpieczeń, ale też większy spokój po stronie rolnika, więc myślę, że to jest dobry kierunek zmiany dla rolników. Kolejna rzecz, no to te dodatkowe uprawy z tych takich najbardziej istotnych, które mogą mieć jakieś znaczenie ekonomiczne, to pewnie będzie gorczyca, rośliny bobowate, słonecznik, facelia, które do tej pory były ubezpieczane na zasadach komercyjnych, a w tej chwili ci producenci, którzy produkują tego typu uprawy, czy zioła, no, będą mogli otrzymać dopłatę do 65%, więc to są dwie najistotniejsze zmiany.
Komercyjnych. Mhm. Tak, szczególnie na nasiona, tak.
No i trzecia to dotyczy tak naprawdę producentów owoców, drzew owocowych, krzewów oraz truskawek. Został podniesiony ten próg maksymalnej stawki, do której można otrzymać dopłatę 65% i to jest 20, 22 i 25% i dzięki temu producenci mogą ubezpieczyć się z dopłatami budżetu państwa.
Czyli podsumowując, na co powinien rolnik postawić, bo sezon kolejny rysuje się raczej z problemami w tle niż będzie gładko i przyjemnie.
No dokładnie, zabezpieczyć się przed przymrozkami wiosennymi to myślę, że to już jest podstawa, bo mówi się jednak, że ocieplenie klimatu, a i na myśl przychodzi, że dokładnie ta amplituda temperatur dodatnich i ujemnych, zmiany frontów atmosferycznych powodują jednak, że te przymrozki będą coraz częściej występować w najmniej oczekiwanym momencie.
Mhm. Jednak te wahania temperatur są bardzo duże.
Ja tutaj bym nie chciał przewidywać, czy to będzie zielony pąk, żółty pąk, czy pełna kwitnienia, czy wschody i tak dalej. Trzeba być w każdym etapie rozwoju przygotowanym na to, że one wystąpią. I kolejna rzecz to gradobicia, no oraz to, z czym się coraz częściej spotykamy, deszcze nawalne. No, o ile suma opadów w skali roku jest powiedzmy na odpowiednim poziomie, dokładnie, natomiast intensywność tych opadów jest dużo większa i powoduje to też szkody.
No teraz czekamy na deszcz, <laughs> ale z perspektywy czasu szkody o znaczeniu gospodarczym, tak.
Dokładnie, dokładnie, więc myślę, że to są te wiosną, należy o tych trzech rzeczach na pewno pamiętać.
Jak już popada, to już zazwyczaj konkretnie. Dobrze, zapytajmy jeszcze rolnika, gospodarza tych pól, jak on patrzy na sezon 2025 i od czego chciałby, bądź już ubezpieczył uprawy.
Z nami jest Miłosz Dobrowolski, rolnik z województwa łódzkiego. Miłosz, jesteśmy na Twoich polach z rzepakiem ozimym. Powiedz mi, jakie gatunki uprawne goszczą w Twoim gospodarstwie?
Cześć. Uprawiam rzepak, pszenicę, kukurydzę, buraki, grochy oraz mieszanki poplonowe typu rzodkiew oleista, facelia, gorczyca.
Powiedz mi, jak patrzysz na ten sezon 2025, z jakimi problemami zmierzasz się, jeśli chodzi o problemy agrotechniczne, polowe, jak to w Twojej ocenie wygląda?
Największym problemem były problemy z gatunku meteorologicznych, klimatycznych, pełzająca wegetacja, dosyć wysokie temperatury w lutym, kiedy część kraju dostała zielone światło na zaaplikowanie azotu, następnie nasz rejon nie dostał, ale potem przyszły przymrozki.
Mhm.
Jest bardzo sucho, brakuje mniej więcej 100 ml
Już opadu.
już opadu względem zeszłego roku czy średniorocznie.
I Twoim zdaniem już uprawy cierpią z tego powodu, zwłaszcza oziminy, no bo jara to jeszcze
Myślę, że tak. Generalnie oziminy i tak mają większe szanse na wykorzystanie
tej wody skąpej, ale wody pozimowej i...
tej wody i azotu. Tak, natomiast na przykład nie widzę żadnych różnic pomiędzy jednoetapowym zaaplikowaniem azotu w rzepaku a dzieleniem na dawki w tym momencie.
Mhm.
W pszenicach prawdopodobnie taki sam będzie efekt.
Mhm. A jeśli chodzi o zarządzanie ryzykiem w Twoim gospodarstwie, powiedz mi, ubezpieczyłeś bądź masz zamiar ubezpieczyć uprawy od czego? Co jest dla Ciebie priorytetem w gospodarstwie? Jak patrzysz na właśnie ubezpieczenie upraw rolnych?
No, jeśli chodzi o ubezpieczenia, to moja filozofia jest taka, że ubezpieczam się od wszystkiego, z czego żyję. Żyję głównie z tych roślin, które wcześniej wymieniłem i ubezpieczam się w rzepaku od przymrozków, skutków przezimowania, gradu, w zbożach, w rzepaku, w buraku również od gradu, deszczy nawalnych.
Mhm. Czy w zeszłych latach notowałeś u siebie w gospodarstwie szkody o znaczeniu gospodarczym, które miały realny wpływ na uzyskiwany później plon?
Niestety tak. W rzepaku były wczesnowiosenne przymrozki, które przełożyły się na spadek plonu mniej więcej 20-30%.
Mhm.
10 czerwca było gradobicie w gospodarstwie. Na szczęście nie na całej powierzchni, przeszło pasowo bardzo. Natomiast straty były w kukurydzy, w buraku, gdzie przełożyło się to od 10 do 30% na plon.
Mhm.
Również na czynniki, na parametry jakościowe, takie jak polaryzacja była znacząco niższa.
Mhm.
a także na około 10-15% straty w pszenicy ozimej oraz rzepaku z tytułu gradu.
Mhm. A powiedz mi, bo usłyszałam, że masz facelię również w gospodarstwie. Czy myślisz o tej możliwości, że na dotowane ubezpieczenia pojawiły się także w tej uprawie? Czy będziesz uprawiał też te gatunki niszowe z ubezpieczeniem?
Również uprawiam i będę dobezpieczał się, jeśli chodzi o rośliny poplonowe. No, na pewno jest to znaczące ulżenie budżetowi gospodarczemu, wprowadzenie nowych przepisów, jeśli chodzi o dotowanie. Tu również na poszczególne uprawy dobieram odpowiednie ryzyka. Najbardziej w moim przypadku mają znaczenie gradobicie i deszcze nawalne, jeśli chodzi o te rośliny.
Rok ubiegłoroczny, rok szkodowy, jaki będzie 2025, tego jeszcze nikt nie wie, ale na pewno warto ryzyko szkód, ryzyko strat poniesionych w plonie przenieść na ubezpieczyciela. Spokojnego sezonu. Dziękujemy serdecznie za uwagę.